Witajcie! Złożyłeś wniosek o dofinansowanie, przeszedłeś przez etap oceny, jesteś na liście uprawniającej Cię do pozyskania tych środków finansowych, do podpisania umowy i podpisujesz umowę. Już nie jesteś wnioskodawcą, jesteś beneficjentem. Każda umowa jest inna. Są różne instytucje, które dofinansowują różnego rodzaju działania, są różni beneficjenci, możesz być przedsiębiorcą, możesz być przedstawicielem samorządu. Wszystko to ma znaczenie w tym, w jaki sposób dalej będzie ten projekt realizowany. Opowiem Ci o głównych punktach, takich kamieniach milowych tego całego procesu realizacji inwestycji z uwzględnieniem dofinansowania. Czyli jest ta lista rankingowa, zostajesz zaproszony do podpisania umowy. Możesz być wezwany osobiście, czyli wsiadasz w samochód, jedziesz do urzędu, tam podpisujecie umowę, czasami są robione zdjęcia, które później pokazują się na stronach urzędów. Czasami taka umowa jest wysyłana pocztą, czyli dostajesz podpisaną umowę, podpisujesz, odsyłasz. Czasami ta umowa przychodzi pusta, czyli najpierw sam drukujesz z maila, podpisujesz i wysyłasz. Wszystko może być, wszystko jest różne, wszystko zależy od danej instytucji, danego konkursu. No i masz podpisaną umowę o dofinansowanie. Ta umowa reguluje wszystko to, w jaki sposób ten konkurs, ten projekt będzie realizowany w przyszłości, w jaki sposób będzie rozliczony. Czyli podpisana umowa i przekazywanie środków finansowych. No, masz dostać te pieniądze, no tylko w jaki sposób je dostaniesz? Jest kilka różnych sposobów, bo możesz na przykład otrzymać całość dofinansowania od razu na początku. Podpisujesz umowę, mija tydzień, mijają dwa tygodnie, masz pieniądze na koncie. Czasami to konto musi być specjalnie stworzone na potrzeby obsługi tego projektu. Czyli zanim dostaniesz pieniądze, przed podpisaniem umowy zakładasz specjalne konto bankowe, na które wpływają tylko i wyłącznie te pieniądze z dofinansowania. Czyli pierwsza forma to otrzymanie całej kwoty na początku. Drugą, drugą formą jest otrzymanie zaliczki. Czyli na przykład realizujesz projekt, dostałeś milion złotych dofinansowania, ale tego miliona nie dostaniesz naraz, musisz wystąpić o zaliczkę. Czyli występujesz z wnioskiem o płatność do konkretnego urzędu. Drogi urzędzie, jesteśmy już na takim i takim etapie realizacji projektu i potrzebujemy pieniądze, żeby sfinansować to czy to. Dostajesz taką zaliczkę, którą później musisz rozliczyć.
Kolejną opcją jest otrzymanie pieniędzy w transzach, czyli podpisujesz umowę, dostajesz dofinansowanie w postaci środków finansowych w osiemdziesięciu, na przykład w osiemdziesięciu, osiemdziesięciu czy siedemdziesięciu procentach od razu na konto bankowe. Musisz wydatkować całość, czyli wydatkujesz te pieniądze, które otrzymałeś, ale na przykład musisz założyć też swoje środki finansowe. I wtedy, kiedy dopiero wydasz sto procent tej kwoty, którą zadeklarowałeś do wydania, dostajesz zwrot tych pozostałych pieniążków, które Ci przysługują. Inną opcją rozliczenia i otrzymania dofinansowania jest tak zwana refundacja, czyli realizujesz cały projekt, wydałeś swoje pieniądze, a na koniec zgłaszasz się do urzędu o to, żeby Ci te pieniądze urząd zwrócił. Tylko pamiętaj, to jest dopiero po podpisaniu umowy o dofinansowanie, czyli masz już pewność, masz już zobowiązanie ze strony urzędu, że te pieniądze będą Ci przyznane. Możesz to zrobić w jednej części, ale możesz to też podzielić na etapy, czyli na przykład najpierw masz jeden duży projekt, czyli na przykład budujesz halę magazynową, budujesz halę produkcyjną, kupujesz jakiś sprzęt i dzielisz na etapy, czyli najpierw wybudujesz halę magazynową, wybudowałeś, zgłaszasz się, proszę mi zrefundować to, co zostało wydane na halę magazynową. Robisz kolejny etap, kupujesz, kupujesz wyposażenie do tej hali. Znowu wydatkujesz swoje środki i zgłaszasz się do urzędu o refundację. I pamiętaj, to dofinansowanie może być w różnym oprocentowaniu. W sensie takim, że możesz dostać dofinansowanie na całość wydatków, na sto procent, ale najczęściej jest to tak, że dostajesz tylko na jakąś część. Na przykład na pięćdziesiąt procent, na osiemdziesiąt procent. Wszystko to zależy od konkretnego konkursu, czy nawet miejsca, w którym prowadzisz swoją działalność gospodarczą. Otrzymujesz środki. I tak, ta umowa najczęściej jest dość gruba, to znaczy to nie jest jednostronicowa umowa, ale potrafi mieć nawet kilkadziesiąt stron. Widziałem takie umowy, które miały ponad sto stron z różnego rodzaju załącznikami, czyli trzeba bardzo wnikliwie sprawdzić, jak Ty ten projekt musisz zrealizować, bo tego Ci nie życzę, nikomu tego nie życzę, żeby coś pominąć, coś zrobić nie tak, bo będzie się to mogło wiązać z tym, że po prostu albo nie dostaniesz zwrotu tych pieniędzy, jeśli wydatkujesz swoje środki, okaże się coś, że źle zrobiłeś, to ci urząd tego nie zwróci, albo okaże się tak, że nawet jak dostałeś te pieniądze, wydatkowałeś się, ale zrobiłeś coś źle, to będziesz musiał zwrócić te środki raz, wraz z odsetkami. Więc, więc jest ryzyko. Więc tak, tak ważne jest prawidłowe prowadzenie i realizacja projektów.
Wszystko zgodnie z umową. Może być tak, że jeśli mam na przykład do czynienia ze środkami unijnymi, to też są określone procedury, w jaki sposób te środki trzeba wydatkować. Czyli jest coś takiego jak baza konkurencyjności, gdzie jeśli pozyskałeś, podpisałeś umowę, dostałeś środki, podpisałeś umowę o dofinansowanie, to jesteś zobligowany do tego, żeby wydatkować się po, w trybie konkurencyjnym, czyli przygotować za, y, ogłoszenie na bazie konkurencyjności, opublikować je tak, żeby każdy mógł się z nim zapoznać, żeby zapewnić równy dostęp potencjalnych wykonawców czy dostawców do tego, żeby mogli Ci te usługi czy też tę dostawę zagwarantować. Czyli środki publiczne, każdy ma równy dostęp do środków publicznych jako wnioskodawca, ale później jako podmiot, który, który, który będzie świadczyć usługi czy sprzedawać produkty, również może mieć, również musi mieć zapewniony dostęp konkurencyjny do tego, żeby je, je po prostu, żeby otrzymać to, to zlecenie w ramach, w ramach realizowanego projektu. Takich niuansów jest dość dużo. Na wszystko trzeba zwracać uwagę, bo jesteś też zobligowany do tego, żeby osiągnąć rezultaty czy wskaźniki, które zadeklarowałeś w ramach danego projektu. Bo na przykład, jeśli, jeśli masz zamiar termomodernizować, czyli ocieplić jakiś budynek, zmienić źródło ciepła, zamontować panele fotowoltaiczne, czy, czy jakieś, zmienić źródło ciepła na jakieś inne, bardziej ekologiczne, no to może być tak, że zadeklarujesz, że zmniejszysz zużycie energii w tym danym budynku o ileś tam procent. Może być tak, że zadeklarujesz, że będziesz produkować energię elektryczną ze źródeł odnawialnych w jakiejś określonej wielkości. I te wskaźniki na koniec będziesz musiał wykazać, czyli na przykład będziesz musiał wykonać audyt energetyczny po całej inwestycji i wskazać tak, który wskaże, że rzeczywiście osiągnąłeś to, co zamierzałeś osiągnąć. Takie rzeczy trzeba bardzo ostrożnie analizować i cały proces realizacji projektu musi być prowadzony od samego początku do końca zgodnie z umową o dofinansowanie. Również samo napisanie wniosku później rzutuje na to, jak ten projekt będzie realizowany, bo jeśli będzie coś pominięte we wniosku o dofinansowanie, a później będziesz na podstawie tego rozliczany, może, może być to duży problem. Dlatego tak ważne jest szczegółowe zwracanie uwagi na te wszystkie konkretne zapisy. No i to jest jednym z głównych powodów tego, że firmy czy Ci potencjalni beneficjenci, beneficjenci zlecają tworzenie wniosków o dofinansowanie i realizację tego typu projektów firmom zewnętrznym, taki, takim jak, jak nasza. Właśnie my pomagamy osobom po pierwsze w napisaniu, prawidłowym napisaniu wniosku o dofinansowanie w taki sposób, żeby później na tym dalszym etapie nie było problemów i później pomagamy, najczęściej tak robimy, jeszcze w sumie nawet się chyba nie zdarzyło, że pozyskaliśmy środki finansowe, a później nie pomagaliśmy w rozliczeniu realizacji takiego, takiego projektu. Więc y, może trochę nastraszyłem, ale, ale chciałem po prostu pokazać rzeczywiście, jak to wszystko wygląda i na co zwracać uwagę, bo celem jest końcowe rozliczenie projektu, czyli jesteś zobowiązany umową do zrobienia tego i tego, robisz to i rozliczasz te wszystkie środki finansowe, czy w formie refundacji, czy jeśli dostajesz zaliczkę w formie zaliczki, wysyłasz taki wniosek końcowy, sprawozdanie do danej instytucji. I mogłoby się wydawać, że to koniec, no ale, ale nie do końca, bo niektóre konkursy mają coś takiego jak okres trwałości projektu, czyli deklaruje, że jeszcze tam przez jakiś czas, czy to będą dwa lata, trzy lata, czy pięć lat, wszystko jest zależne od tego, jaki to konkurs, że będziesz utrzymywał to, co zadeklarowałeś. Czyli wybudowałeś jakieś centrum kultury, to deklarujesz, że przez pięć kolejnych lat to centrum kultury będzie dalej funkcjonować, że będą świadczone w nim tego rodzaju usługi, które zadeklarowałeś. No i później są takie, takie wnioski sprawozdawcze. Najczęściej to są to wnioski coroczne, czasami jest tylko jeden wniosek na sam koniec, gdzie po prostu pokazujesz urzędowi, że to, na co pozyskałeś dofinansowanie, rzeczywiście w dalszym ciągu trwa i że te środki nie zostały zdefraudowane, że po prostu nie uciekłeś z nimi na Karaiby. Więc drogi wnioskodawco czy beneficjencie, zwracaj szczególną uwagę na zapisy umowy, na to, co było we wniosku o dofinansowanie. My ze swojej strony zachęcamy do korzystania z usług firm doradczych, takich jak nasza, które po prostu pomogą Ci przeprowadzić się przez wszystkie te procedury, bo korzystać z funduszy warto, tylko trzeba wiedzieć jak.